Nikodem Kruk, Olimpia Poznań. A to już Nikodem Kruk. Także będzie poprawiać cztery i dziesięć. No i świetnie teraz Nikodem Kruk. Brawo za naprawdę rewelacyjnie rozegrany technicznie skok na te ponad cztery metry. No i w tej chwili dalej w konkursie są na razie Nikodem Kruk, Wiktor Smura, Piotr Rozmiarek, no i Michał Gawenda. Starał się jeszcze atakować cztery trzydzieści pięć, ale w ostatnie, ale zrezygnował po drugiej próbie. Nikodem Kruk. I udało się. Brawo! Nikodem Kruk prawdopodobnie tym skokiem mocno zbliżył się do strefy medalowej. Jeszcze sobie tego nie zapewnił, ale widzieliśmy, jak tutaj wszystko perfekcyjnie zagrało i z jakim zapasem. A więc będzie to prawdopodobnie rezultat, który pozwoli znaleźć się w finale. Tak jest, pozwoli, powinien pozwolić znaleźć się tutaj w tym finale, ale będziemy sobie pod, podsumowywać to troszeczkę później. Widzimy, że strąca poprzeczkę na wysokości czterech metrów i trzydziestu pięciu centymetrów, no bo zgodnie z regulaminem teraz podwyższyliśmy o kolejne pięć centymetrów. Nikodem Kruk, grupa zawodników, zanim o tym Nikodem Kruk otrzymuje informację, jako jedyny skacze na cztery trzydzieści pięć, to by oznaczało, że Piotr Rozmiarek, Michał Gawenda i Wiktor Smura przełożyli i nie skaczą na cztery trzydzieści pięć. I udanie Nikodem Kruk jest dalej w konkursie. Odświeżę sobie jego rekord życiowy, bo chyba on był cztery dwadzieścia pięć, tak, a więc tutaj mówimy już o znacznej poprawie, tak czy siak, rekordu życiowego zawodnika Olimpii Poznań. W tej chwili już progres o dziesięć centymetrów.